Wszyscy? Dominiczek? Zuzinka? Dobra, drodzy rodzice, tutaj zrobiliśmy takie literkowego potwora. Żeby zrobić taką literkę, potrzeba nam koreczka. Tu można przykleić albo napisać. Zrobiliśmy potwora. Potwór jest zrobiony z pudełka po butach. Tutaj ma takie przecięcia i tu, i tu ma karteczkę. I karteczkę ciągniemy i pojawia się nowa literka. I teraz trzeba tego potwora <clears throat> nakarmić jakąś literką. Dominiczku, nakarmisz? Nakarm go, no. Teraz Zuzia. Zuzia, ja ci przesunę i kotku teraz ty nakarm. No, myszko, którą literką nakarmisz?
Hmm. Tam jest.
Dobra. Emileczko, teraz nakarm tą literką. Ci, ale spokojnie, nikt nikomu nie podpowiada. Poradzicie sobie. Oleńko, nakarm tą literką tego potwora. Dobrze? Kacperku, nakarm tą literką. Bardzo ładnie. Dominiczku, nakarm tą literką.
No ja chciałem. I nie tu.
Dobra. Dobra, Zuzinko, nakarm tą literką.
Mm, Jest tu. Jest koniec.
Mhm. A teraz jeszcze trudniej. Trzeba nie dość, że nakarmić, to powiedzieć, jaka to jest literka. Emilko, jaka to jest literka?
E.
No to nakarm. Kacperku, zostawisz? Mhm. Oleńko, kochana.